Czy czujesz się zniewolony przez swoje nawyki i emocje? Pragniesz wyrwać się z cyklu stresu i niezadowolenia? Ten film odkrywa niepokojące, ale i fascynujące prawdy o wszechświecie, które mogą pomóc Ci przejąć kontrolę nad swoim życiem i osiągnąć prawdziwą transformację. Jesteśmy uosobieniem naszych nawyków, nie tylko w naszych działaniach, ale także w naszych reakcjach emocjonalnych. Najbardziej niepokojąca prawda o wszechświecie dotyczy naszej tendencji do uzależnienia się od stanów emocjonalnych, szczególnie tych wynikających z instynktu przetrwania, strachu, rywalizacji i walki. To uzależnienie jest czymś więcej niż zwykłym przyzwyczajeniem. To głęboko osadzony przymus, który dyktuje nasz sposób interakcji ze światem. W trakcie naszej podróży przez życie wielokrotnie napotykamy sytuacje, które wyzwalają te emocje związane z przetrwaniem. Za każdym razem, gdy reagujemy strachem, chęcią rywalizacji lub walką, wzmacniamy te reakcje, osadzając je głębiej w naszej psychice. Tworzy się pętla sprzężenia zwrotnego, w której nieświadomie poszukujemy scenariuszy potwierdzających te stany emocjonalne, wierząc, że są niezbędne do naszego przetrwania. Ale oto niepokojący zwrot. Te emocje, choć oferują chwilową ekscytację i poczucie życia, ostatecznie przywiązują nas do cykli stresu i niezadowolenia. Adrenalina po pokonaniu wyzwania lub krótkotrwała radość z pokonania przeciwnika nie przynoszą trwałego zadowolenia. Zamiast tego pozostawiają nas z chęcią na więcej, pchając nas do tworzenia lub zaostrzania sytuacji, które podsycają nasze uzależnienie. Zerwanie z tym cyklem wymaga radykalnej zmiany postrzegania. Musimy uznać, że te stany emocjonalne są wyborami, a nie nieuchronnością. Chodzi o to, by wyjść poza natychmiastowy przypływ emocji związanych z przetrwaniem i zrozumieć głębszą szkodę, jaką wyrządzają naszemu dobrostanowi i szczęściu. Przejście od tych uzależniających stanów nie jest łatwe. Wymaga świadomego wysiłku, aby zidentyfikować wyzwalacze i wzorce, które nas w nie wpędzają. Co ważniejsze, wymaga wyobrażenia sobie sposobu bycia, który stawia na pokój, współpracę i prawdziwą satysfakcję ponad chwilowymi dreszczami i zwycięstwami. Podróż do przekroczenia naszego obecnego stanu bycia przypomina wspinaczkę na górę, której szczyt znajduje się za chmurami. Wspinaczka jest żmudna i pełna przeszkód, ale obiecuje widok nieograniczony horyzontem naszych dotychczasowych spostrzeżeń.
Przekroczyć znaczy wznieść się ponad fizyczne i emocjonalne więzy, które nas ograniczają do naszej obecnej rzeczywistości. Wiąże się to ze zrzucaniem warstw tożsamości, które nas definiują. Nasze role, związki, posiadłości, a nawet nasze myśli i uczucia dotyczące przeszłości i przyszłości. Prawo transcendencji. Ta zasada stawia nas przed trudnym zadaniem porzucenia wszystkiego, co, jak sądzimy, nas definiuje. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju otchłani, przygotowując się do skoku w pustkę. Ta pustka reprezentuje nieznane aspekty naszej egzystencji, wolne od ograniczeń materialnej identyfikacji. Tutaj nie jesteś rodzicem, małżonkiem, pracownikiem, ani żadną rolą przypisaną ci przez społeczeństwo. Jesteś pozbawiony tytułów, posiadłości, a nawet ciała. Jesteś czystą świadomością, nieograniczoną przez kotwicę twojej skonstruowanej tożsamości. Wyzwanie tkwi tutaj w dyskomforcie związanym z odłączeniem. Nasze tożsamości, choć często ograniczające, zapewniają poczucie bezpieczeństwa i przynależności. Porzucenie ich, stanie się nikim, niczym i nigdzie, oznacza skonfrontowanie się z naszymi najgłębszymi lękami przed zapomnieniem i nieistotnością. Jednak tylko stawiając czoła tym lękom, możemy odkryć ekspansywną wolność po drugiej stronie. Ta transcendencja nie jest wymazaniem siebie, ale ekspansją poza narzucone sobie granice. Prawo rezonansu wibracji. W samym sercu naszej istoty i wszechświata leży symfonia wibracji. Każdy atom, każda myśl i każda emocja emituje specyficzną częstotliwość wibracji. Prawo rezonansu wibracji ujawnia fundamentalną prawdę. Nasza zdolność do manifestowania pożądanego życia jest wprost proporcjonalna do naszego dopasowania do wibracyjnej esencji wszechświata. Ta zasada wykracza poza pobożne życzenia czy powierzchowną pozytywność. Chodzi o głęboką, rezonansową harmonię między naszym światem wewnętrznym a strukturą rzeczywistości. Aby uchwycić pojęcie rezonansu wibracji, musimy najpierw zrozumieć, że wszystko we wszechświecie jest w stanie ciągłej wibracji. Od ogromnych ciał niebieskich po najmniejsze cząsteczki materii, wszystko wibruje z unikalną częstotliwością. Nasze myśli i emocje również wnoszą swój wkład w wibracyjny charakter naszego istnienia.
Negatywne emocje, takie jak strach, złość i zazdrość, emitują niższe częstotliwości, podczas gdy miłość, radość i wdzięczność rezonują na wyższych częstotliwościach. To zrozumienie jest kluczowe, ponieważ pokazuje, że nie jesteśmy biernymi obserwatorami naszego życia, ale aktywnymi uczestnikami kształtowania naszej rzeczywistości. Nasze wibracyjne wyjście, determinowane przez nasze myśli, uczucia i przekonania, wchodzi w interakcję z polem kwantowym, przyciągając doświadczenia i okoliczności, które odpowiadają naszemu stanowi wibracyjnemu. Osiągnięcie rezonansu wibracyjnego jest niczym strojenie instrumentu do harmonizacji z orkiestrą. Podobnie jak jeden rozstrojony instrument może zakłócić cały występ, tak nasze niewłaściwie dobrane wibracje mogą prowadzić do dysharmonii w naszym życiu. Dopasowanie wymaga od nas dostrojenia naszej częstotliwości wibracyjnej do rezonansu z esencją tego, co chcemy zamanifestować. Musimy stać się świadomi naszych nawykowych wzorców myślenia i stanów emocjonalnych, rozpoznając, jak wpływają one na nasze wibracyjne wyjście. Ta świadomość jest pierwszym krokiem do zmiany naszych wibracji w celu dopasowania do naszych pragnień. Emocje są potężnymi czynnikami wpływającymi na wibracje. Pielęgnowanie emocji takich jak miłość, radość i wdzięczność nie tylko poprawia nasze samopoczucie, ale także podnosi naszą częstotliwość wibracji, czyniąc nas bardziej podatnymi na pozytywne doświadczenia i szanse. Regularna praktyka medytacji pomaga uspokoić umysł, redukując kakofonię niższych wibracyjnych myśli i emocji. W ciszy medytacji możemy dostroić się do wyższych częstotliwości, sprzyjając stanowi spokoju i otwartości na przepływ wszechświata. Wizualizacja naszej pożądanej przyszłości i afirmacja naszej zdolności do jej manifestowania to potężne narzędzia do dopasowania. Te praktyki pomagają doprecyzować nasze skupienie, kierując nasze wibracyjne wyjście ku naszym intencjom z jasnością i determinacją. Często nasze lęki, wątpliwości i przeszłe traumy stwarzają opór, który zakłóca nasze wibracyjne dopasowanie. Uznanie i uwolnienie się od tych blokad jest kluczowe dla oczyszczenia ścieżki do naszej pożądanej rzeczywistości. Prawa wszechświata, choć często niepokojące, oferują nam mapę do życia pełnego większej świadomości, wolności i prawdziwej satysfakcji. Zrozumienie tych praw i zastosowanie ich w naszym życiu może pomóc nam przekroczyć ograniczenia strachu i uzależnienia, otwierając nas na nieskończone możliwości wszechświata.
Pamiętaj, że podróż do transformacji jest ciągła i wymaga zaangażowania. Nie zniechęcaj się potknięciami po drodze. Ufaj procesowi i kontynuuj dążenie do rezonansu z najwyższą wibracją wszechświata. Dziękujemy za obejrzenie. Mamy nadzieję, że ten film zasiał ziarno refleksji i rozbudził w Was chęć do zgłębiania poruszonych tematów. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Podzielcie się swoimi przemyśleniami i spostrzeżeniami w komentarzach. Wasze opinie są dla nas niezwykle ważne i stanowią inspirację do dalszej pracy. Do zobaczenia.